A lot of people.
Bardzo dobrym wskazaniem emocji człowieka jest ręka człowieka.
A very good indication of the emotion of the man is the hand of the man.
I jedną z pierwszych rzeczy, które robiłem z ludźmi, którzy przychodzili i prosili o pomoc lub cokolwiek innego, to prosiłem ich, by stanęli przede mną i po prostu otworzyli ręce.
And one of the first things I do with people to come and ask for help, whatever, is I ask them to stand in front of me and just open their hands. And the way you open your hand and you see which finger is straightened, which hand is the palm, bending, your hands are half bent in, your thumb is facing inwards, is it straight, is it backwards, will give a lot of insight into the soul of the man.
I sposób, w jaki otwierasz swoją rękę i widzisz, który palec jest wyprostowany, którą dłonią jest dłoń pochylona, ręce są na wpół zgięte. Twój kciuk skierowany jest do wewnątrz. Czy jest prosty, czy jest wygięty do tyłu, dają wiele wglądu w duszę człowieka. I co dusza daje i co absorbuje fizyczność poprzez emocje.
What soul gives, what the physicality through emotion absorbs. The soul of the man is the palm of the man.
Dusza człowieka to dłoń człowieka. Jest równa, daje energię, co dociera do dłoni, a następnie się rozprowadza.
It's equal, it gives the energy. What comes to the releases itself.
A potem, przepraszam, ciągle zamykam to, bo muszę kaszleć.
And then, sorry, I keep on shutting the thing up because I have to cough.
A potem otwierasz, wtedy palce pokazują całkowitą emocję człowieka.
And then you open, then the fingers shows the total emotion of the man.
To właśnie promieniuje z twojej duszy.
It's what radiates from your soul.
To który palec, każdy palec w dłoni
Is which finger, each finger in your hand has strength in certain dimensions for part of your body.
posiada siłę w pewnych wymiarach części twojego ciała. Ludzie gwałtownie otwierają dłonie lub nagle wypychają kciuki.
Suddenly push their hand, or suddenly push their thumbs out.
To nie ma znaczenia, po prostu otwórz rękę.
It doesn't count. Just open your hand, and then you can see everything about it.
A wtedy możesz powiedzieć wszystko o człowieku. Pamiętajcie, mówiłem wam o mięcie, gdzie każda końcówka przyjmuje i absorbuje.
Remember, I told you about it where tip is receiving and absorbing the body.
Tak samo jest z ciałem człowieka. Nasz palec pokazuje, co dajemy, co bierzemy
Our finger, this shows what we are giving, what we are taking,
i ile dajemy.
and how much we give.
Widzisz, że twój kciuk jest najkrótszy.
You see, your thumb is the shortest.
Jeśli kciuk wygnie się do tyłu po otwarciu,
If your thumb bends backwards and when you open it up, it means it's a giver.
oznacza to, że jesteś dawcą i dajesz na bardzo wysokim poziomie.
We are at a very high level.
Za pomocą kształtu kciuka możesz określić, kto jest kim.
With the shape of your thumb, you can tell who is what.
I widzisz ludzi, których kciuk się zagina do środka.
And you see people with their thumb bends in, it means they need to hold on to.
To oznacza, że muszą trzymać przy sobie.
You see the last finger, the small finger bent in.
Widzisz ostatni palec, mały palec zgięty do środka. Rozumiesz, nie ma bezpieczeństwa.
You understand there is no security.
Ponieważ jest najsłabszy i najkrótszy w porównaniu do innych.
Because it's the weakest and short compared to the so it just gives the weakest inside the palm.
Po prostu daje to, co najsłabsze, co pozostało w dłoni.
Looking at the palm, if you look at also
Patrząc na dłoń, jeśli spojrzysz, powie, nawet Caroline w jednej z jej nauk w Barlecie próbowała wyjaśnić, ale nie rozumiała, co robi, ale teraz jesteś dojrzały, możesz to zrozumieć.
try she didn't understand what she's trying to understand.
Gdy złożysz ręce razem, wzniesiesz energię swojej duszy razem z duszą fizyczności.
When you put your hands together, you soul together, soul of physicality.
A kiedy promieniujesz z duszy w tę lukę,
When you radiate from Your soul into this gap, the sun and the earth.
Jest to tarcie między Słońcem a Ziemią, a tarcie tworzy światło i ludzie mówią, och, mogę stworzyć światło pomiędzy moimi rękami, a jeśli nie możesz zrozumieć, dlaczego, zobacz, jak palce układają się nawzajem, kiedy je składasz.
So, oh, I can create light. Understand why? See how together when you put
Zrozum pole magnetyczne na północnym równiku i południowym równiku, jak one wchodzą, aby go stworzyć.
understand the sun square coming
Twoja górna ręka staje się północą.
and no trust that flexibility turns a little bit towards the other, gives us the flexibility created us.
Że elastyczność zmienia się trochę w kierunku drugiej. Daje nam elastyczność, która nas stworzyła, ale z tego powodu, że ta planeta jest przekręcona.
But because of this planet being done that even before we knew it, but the soul is aware of
Zrobiliśmy to, zanim jeszcze o tym wiedzieliśmy, ale dusza jest świadoma tej pozycji. Stworzenie 4 pół roku pozwala nam być złym, zestresowanym, szczęśliwym i radosnym i wszystko inne.
creation allow us to be angry, stressed, happy, joyful, and everything
Jeśli ty, kiedy pocierasz dłoń, jak mówiliśmy, robi się hałas, co?
If you, when you rub your hand, we said the noise makes, huh?
Słuchasz, jak ludzie pocierają ręce, jak klaszczą ludzie, odgłosy, które robią.
You listen how people rub their hand, how people clap, the noises they some of you clap with a flat of the hand, some of you clap with the palm of the hand.
Niektórzy z was klaszczą z płaską dłonią, niektórzy sklaszczą w dłoń. A potem spójrzcie na strukturę ich zachowania w ich życiu.
And then structure of their behavior in their life.
Daje ci dużo zrozumienia duszy na poziomie hałasu.
Level understanding of the soul.
To, co dokładnie promieniuje, to jest słońce.
Radiates out is the sun.